Jak rozwiązać większość zadań na maturze z matmy? Zadania maturalne przez 20 lat rozwiązuję w jeden konkretny sposób. Natomiast dopiero ostatnio zauważyłem, że jest to schemat, dzięki któremu każdy może ułatwić sobie rozwiązywanie zadań z obu poziomów. Szczególnie jeśli po przeczytaniu zadania nie wiesz, o co w nim chodzi. W tym filmie poznasz ten schemat. Pokażę Ci, jak krok po kroku go zastosować, a to wszystko sprawi, że nie stracisz punktów na swojej maturze. Wszystko zrobimy oczywiście na przykładach zadań z matur z lat ubiegłych. No to mamy pierwsze zadanie, na początku czytamy, później analizujemy krok po kroku i oczywiście jak nie ma rysunku, to robimy. Trójkąty prostokątne T1, T2 są podobne. Przyprostokątna trójkąta T1 ma długość 5, 12, a przeciwprostokątna trójkąta T2 ma długość 26. Trzeba policzyć pole trójkąta T2. Super! Czyli co teraz zrobimy? Czytam sobie krok po kroku. Mam trójkąty prostokątne T1, T2. I wiem o tym, że one są podobne. I tutaj jest stop. Zatrzymuję się przy pierwszym zdaniu. Nie mam rysunku, wiem, że mam mieć dwa trójkąty podobne. No to teraz tak. W takim razie rysuję sobie dwa trójkąty podobne. Jeden będzie mniejszy, a drugi będzie większy, bo o to chodzi w trójkątach podobnych, tak? Że jeden jest mniejszy od drugiego albo większy od drugiego, bo są powiększone lub pomniejszone. No to tak. Jest, jest. I mam jeszcze informację, że są to oczywiście trójkąty prostokątne. To też trzeba zaznaczyć, bo każdy wyraz jest ważny. Mamy trójkąt prostokątny, czyli tu mam kąt prosty i tu mam kąt prosty. Ok, lecimy dalej. Następna część zadania to jest przyprostokątne trójkąta T1 mają długość 5 i 12. No to tu piszę 5, tu piszę 12. Natomiast przeciwprostokątna trójkąta T2 ma 26, czyli tu sobie piszę 26. Mam policzyć pole tego trójkąta T2. I teraz dochodzimy do tego kluczowego pytania, po co mi coś dali, co z tego dostanę, co mogę zastosować i tak dalej. Więc analizujemy znowu zdanie krok po kroku. Czyli mam trójkąt prostokątny. Z czym ci się kojarzy trójkąt prostokątny? Pewnie z dwoma rzeczami. Po pierwsze, że jest kąt prosty, ale to już mamy zaznaczone. A po drugie to jest no Pitagoras, prawda? Jeżeli napiszę sobie, że to jest x, to mogę sobie pitka zrobić. Bo przecież mam dwa boki, więc w trójkącie prostokątnym wyliczę sobie trzeci bok. No to stosujemy od razu z automatu. 5 do kwadratu dodać 12 kwadrat równa się x kwadrat. 5 do kwadratu to jest 25, 12 do kwadratu to jest 144 i to jest równe x kwadrat. 25 i 144 169 to jest x kwadrat i po spierwiastkowaniu pierwiastek ze 169 to jest 13 i to jest nasz x. No i super rewelacja. Mamy wyliczonego x, który jest równy 13. Trójkąt prostokątny ogarnięty, jeszcze mam drugi trójkąt prostokątny, ale tu mam tylko jeden bok, więc niekoniecznie z tym mogę teraz coś zrobić. No to lecimy sobie dalej, znów sobie analizuję, że one są podobne. I co to znaczy, że są podobne? No i tutaj jak nie wiesz, to musisz się dokształcić, a jak wiesz, to wiesz o tym, że w trójkątach podobnych jest coś takiego jak skala podobieństwa. A jak się ją liczy, oznacza się ją K A liczy się ją tak, że bierzemy odpowiedni bok do odpowiedniego boku, czyli na przykład dwie przeciwprostokątne i dzielimy ze sobą. 26 przez 13 wychodzi 2. Super! A dlaczego super? Bo ja dzięki temu wiem, że ten trójkąt jest dwa razy większy. A co mi to daje? Pamiętaj też, jak coś wyliczę, zastanów się, a co mi to daje? No daje mi to tyle, że jeżeli wiem, że ten trójkąt jest dwa razy większy, to policzę sobie ten dolny bok. 12 razy 2, 24. I ten pionowy. 5 razy 2, 10. No i super, wszystko mam w tym trójkącie. Ok? W ten sposób masz analizować. Po co, dlaczego, co mi to da i będzie rewelacja. Pamiętaj oczywiście, że gdzieś z tyłu głowy zawsze musisz mieć, no chcę policzyć pole trójkąta T2. No to piszemy sobie wzór na pole trójkąta T2, że to jest 1 druga razy podstawa, no podstawa jest 24, a wysokość, no dyszka. Połowa z 24, 12 razy 10, 120 i zadanko mamy załatwione. Mamy teraz zadanie aż za 4 punkty maturalne, no i standardowo czytamy je, później analizujemy krok po kroku, no i oczywiście robimy rysunek, chociaż tu akurat rysunek jest gotowy. Lecimy. Dany jest ostrosłup prawidłowy czworokątny, wysokość ściany bocznej tego ostrosłupa jest nachylona do płaszczyzny podstawy pod kątem 30 stopni i ma długość równą 6, jest na rysunku. Oblicz objętość i pole powierzchni całkowitej tego ostrosłupa. Zapis obliczenia. No to lecimy. Na początku informacja, dany jest ostrosłup prawidłowy czworokątny. To o nim wiemy, że w podstawie, skoro jest prawidłowy, ma czworokąt foremny, a czworokąt foremny to inaczej kwadrat, czyli tu jest A i tu jest A. Ok? Możemy jeszcze oczywiście powiedzieć ewentualnie, że co o nim wiemy, znowu się dopytujemy. Wiemy o tym, że ewentualnie przekątne przecinają się w połowie, no i ten spodek wysokości, jeżeli to jest wysokość oczywiście, on sobie tu pięknie spada w środku. Tyle o tym powinniśmy wiedzieć. No to lecimy sobie teraz dalej. Podali nam, że wysokość ściany bocznej ma długość równą 6. No to mamy wysokość ściany bocznej pięknie zaznaczoną, tylko ja sobie kolorkiem machnę, jest, ale oprócz tego wiemy, że ta wysokość jest nachylona do płaszczyzny podstawy pod kątem 30 stopni, czyli tu mamy ten nasz kącik. Ok? I tu mamy pięknie przeanalizowane na razie zadanie, tak? I porozpisywane wszystko. I teraz każde zadanie możemy analizować na dwa sposoby. Albo to, że mamy jakieś dane i oczywiście staramy się znaleźć to, czego szukamy, albo w drugi sposób. Przeanalizujemy sobie właśnie to zadanie pod kątem tego, czego szukamy, tak? Przeanalizujemy i wtedy będziemy wiedzieć, których długości, odległości albo czegoś będziemy potrzebować. No to lecimy. Na samym początku chcę obliczyć objętość, więc skoro chcę obliczyć objętość, no to jedyne co wiem o objętości to wzór, no bo nic innego nie przychodzi do głowy, więc piszemy V równa się 1/3 razy pole podstawy razy wysokość ostrosłupa. I teraz po co mi to, co ja o tym wiem, czy ja mogę coś z tym zrobić? No mogę, bo mam pole podstawy, bo ja wiem, że to jest ostrosłup prawidłowy czworokątny. Wniosek, tutaj mogę wstawić wzór na pole podstawy, czyli ta objętość to będzie 1/3 razy a kwadrat, bo to jest wzór na pole kwadratu, no i razy nasza wysokość duże h. Ok?
Czy mogę coś z tym zrobić? Nie, ale ja już mam informację, że to, co ja potrzebuję, to potrzebuję krawędzi podstawy i wysokości ostrosłupa. To są dwie rzeczy, które muszę wyliczyć. Drugą rzeczą, którą mamy policzyć, to jest pole powierzchni całkowitej. No to piszę sobie wzór na pole powierzchni całkowitej. Napiszemy sobie tu PC równa się. No mamy pole podstawy, czyli PP, plus pole boczne PB. I teraz co ja o tym wiem? Znowu, co ja z tym mogę zrobić? Znów to samo pytanie. PC równa się. Pole podstawy, no to znowu wiem, że jest kwadrat, więc na pewno mogę wstawić a kwadrat. Dodać, a co to jest pole boczne? No, patrzymy sobie na ostrosłup prawidłowy czworokątny i widzimy, że są cztery ściany. Ta po prawej, ta po lewej, tutaj z przodu i tam z tyłu, czyli to są cztery trójkąty. Czyli piszę 4 razy wzór na pole trójkąta. 1 druga razy. Jeżeli weźmiemy sobie na przykład ten trójkącik, <clears throat> no to podstawa to jest A, a wysokość, o, mam już tą wysokość, nawet sobie szóstkę tu mogę wstawić. Czyli tak naprawdę moje pole całkowite to będzie a kwadrat plus 4 razy 1 druga, czyli połowa z 4 to jest 2, razy 6, 12a. Czyli żeby policzyć pole całkowite, to ja muszę wyliczyć a, czyli krawędź podstawy. I właśnie w ten sposób, jeżeli przeanalizowaliśmy sobie na początku zadanie, to wiemy, do czego dążymy, wiemy, czego szukamy i czasami to zadanie się znacznie łatwiej dzięki temu rozwiązuje. Ok, kolejne pytanie w takim razie, jak my do tego dojdziemy? No i tu już analizujemy sobie to, co nam podali, bo podali nam, pamiętaj, wszystkie informacje, które dostajesz w zadaniu, musisz w jakiś sposób wykorzystać, tak? Więc podali nam kąt. I tutaj z kątem powinno Wam się kilka rzeczy tak naprawdę włączać. Po pierwsze, pewnie trójkąt 30, 60, 90, albo ewentualnie trygonometria, ewentualnie może twierdzenie kosinusu na poziomie podstawowym, ale na rozszerzonym może być twierdzenie sinusu. I więcej nie ma. Więc pasowałoby tu zobaczyć, co my tu mamy. No i oczywiście tu widać od razu, że skoro jest wysokość, skoro jest ten kąt 30 stopni, ta szósteczka, no i tu jest jeszcze pięknie zapisany kąt prosty, to mam tutaj trójkąt prostokątny. A jak mam trójkąt prostokątny, w którym mam dwa kąty, to co tu mam? Znowu się pytam, co tutaj mam? Mam trójkąt, w którym mam dwa kąty i jeden bok. A jak mam dwa kąty i bok, to mogę obliczyć cały ten trójkąt, rozwiązać go, czyli liczyć wszystkie boki. W jaki sposób? Na przykład z trygonometrii. No to lecimy. Sinus 30 stopni równa się h przez 6, sinus 30 stopni z tablic to jest 1 druga, to jest h przez 6. Mnożymy na krzyż, 2 razy wysokość to jest 6, czyli nasza wysokość jest równa 3. I super, bo to już jest ta wysokość, której tutaj szukałem. Ta wysokość. Ok? Dobra. No i teraz znowu musimy sobie zadać pytanie, w jaki sposób liczymy a. No i teraz, jeżeli wiemy coś o ostrosłupie prawidłowym czworokątnym, to w każdym takim ostrosłupie ten trójkąt zachowuje się tak samo, to znaczy odległość odtąd dotąd to jest połowa tego a. Dlaczego? No bo to Jest 1 druga a i to też jest 1 druga a, bo ta odległość i ta odległość są takie same, a tu jest a. Ok? Czy ja to a mogę sobie tutaj też wyliczyć? Albo na przykład teraz możemy to zrobić z Pitagorasa, bo już mam dwa boki. Wysokość, która jest równa 3, ja sobie napiszę, i przeciwprostokątną, która równa się 6, albo też z trygonometrii. Ja sobie zrobię z trygonometrii. Czyli mogę sobie policzyć, że kosinus tych 30 stopni jest równy 1 druga a przez przeciwprostokątną, czyli przez 6. Kosinus 30 stopni to jest pierwiastek z 3 przez 2, to jest 1 druga a przez 6. Wymnażam na krzyż, 2 razy połowa a to jest a, a 6 razy pierwiastek z 3 to jest 6 pierwiastków z 3. I super, bo dzięki temu już mam i wiem, że mam wysokość, podstawę, więc spokojnie mogę liczyć objętość i to pole całkowite. Ale tu jest zawsze pytanie, co mam, po co mi to, co mi to daje, co o tym wiem, co mogę zastosować. Jak będziecie sobie zadawać te pytania, to spokojnie takie zadania rozwiążecie. No to policzmy tą objętość. V równa się 1 trzecia razy. Zamiast a wstawiamy 6 pierwiastków z 3 do kwadratu i nasza wysokość to było 3. 1 trzecia razy 3 to jest 1, więc to wyjdzie, że to się pięknie skróci. Tu jest 1, tu jest 1. 6 do kwadratu to jest 36, pierwiastek 3 do kwadratu to jest 3, 36 razy 3, 108. Objętość jest policzona. Teraz pole całkowite, czyli mamy a kwadrat, czyli mamy 6 pierwiastków z 3 do kwadratu plus 12 razy znowu nasze a, czyli 6 pierwiastków z 3. Czyli pole całkowite równa się 6 pierwiastków z 3 do kwadratu, tu policzyliśmy, że jest 108, dodać 12 razy 6, 72 pierwiastki z 3 i zadanie otwarte z matury podstawowej mamy załatwione. To teraz weźmy zadanie z rozszerzenia, ale schemat zostaje ten sam. Czytamy zadanie, funkcja f określona jest wzorem f od x równa się i tu mamy wzór funkcji dla każdego x rzeczywistego. Mamy punkt, który należy do wykresu funkcji f. No i teraz oblicz x0 oraz wyznacz równanie stycznej do wykresu funkcji w punkcie P. Analizujemy zadanie, czyli mamy sobie jakąś funkcję, która jest określona takim wzorem. Oraz druga informacja, mamy punkt, który należy do wykresu. Oraz trzecia informacja, mamy obliczyć x0. I czwarta informacja, mamy wyznaczyć równanie stycznej. I teraz od czego tu zaczniemy? I tutaj właśnie po przeczytaniu czegoś takiego powinna Wam się zaświecić taka lampka, bo to jest schemat. Jaki jest schemat? Jak masz punkt, to go podstaw. I właśnie od tego zaczniemy, że mam sobie punkt, podstawię go tu i dzięki temu wyliczę sobie x0. Bo za x podstawię x0, a za f od x postawię po prostu trójkę. No to lecimy. 3 równa się kreska ułamkowa 3x kwadrat minus 2x, a na dole mamy x kwadrat plus 2x plus 8. Mnożymy sobie to przez x kwadrat plus 2x plus 8 i otrzymujemy 3x kwadrat plus 6x plus 24 równa się 3x kwadrat minus 2x. 3x kwadrat pięknie się kasują, 2x przenosimy na lewo, 6x plus 2x to jest 8x, 24 na prawo, czyli będzie minus 24. Podzielimy to przez 8, czyli x równa się minus 3 i to minus 3 to jest właśnie to nasze x0, o które nas tutaj pytali. Ale musisz znać schemat. Jak masz punkt, to go podstaw. Bo możesz zapytać, po co mi to dali? Ano po to jest ten punkt, żeby go podstawić. Po prostu. Czyli pierwsza część zadania bazowała na tym, że zastanowiliśmy się, co mamy dane i co z tym możemy zrobić. Natomiast druga część zadania będzie bazowała na tym, czego szukamy i co potrzebujemy. Mamy wyznaczyć równanie stycznej. Równanie styczne to jest y równa się f' od x0 x minus x0 dodać f od x0. No i teraz pytanie, co mamy, a co potrzebujemy. Mamy tą naszą minus trójkę, którą sobie wyliczyliśmy, to jest nasze x0. Mamy też f od x0, bo to jest inaczej ta druga współrzędna naszego punktu. Jedyna rzecz, którą nam tu brakuje, co możemy policzyć i potrzebujemy, to ten prim, czyli pochodna naszej funkcji. Więc używamy sobie tego wzoru i lecimy sobie, liczymy pochodną. Czyli piszemy f' od x równa się i pochodna z licznika, pochodna z 3x kwadrat minus 2x to jest 6x minus 2 razy mianownik, czyli x kwadrat plus 2x plus 8 minus licznik, a więc 3x kwadrat minus 2x razy pochodna mianownika, czyli 2x plus 2 przez kwadrat mianownika, czyli x kwadrat plus 2x plus 8 do kwadratu. I oczywiście moglibyśmy sobie to najpierw troszkę poprzekształcać, ale tu nawet nie jest potrzebne, ponieważ ja nie potrzebuję stricte pochodnej, tylko ja potrzebuję f' od x0. A f' od x0, nasze x0 to jest minus 3 i po prostu w miejsce x muszę podstawić minus trójkę. No to liczymy. 6 razy minus 3 to jest minus 18, minus 2 to jest minus 20 razy 9 minus 6 to jest 3, plus 8 to jest 11, minus 27 plus 6 to jest 33 na minusie, więc mamy minus 33 i tu mamy minus 6 plus 2, czyli razy minus 4 przez, no to żeśmy liczyli, 11 do kwadratu. Zauważamy, że tu jest 11, tu jest 33, więc mogę sobie śmiało 11 wyciągnąć przed nawias. Dostajemy minus 12, a tu wyciągniemy minus 11. 11 to dostanie minus 3 razy minus 4, czyli plus 12. Możemy to przecież w ten sposób policzyć. To się pięknie skraca z tym i otrzymujemy, że na górze mamy minus 8 przez 11. No a tylko tego nam brakowało. W takim razie możemy pisać odpowiedź, że y równa się i teraz zamiast tego wstawiamy minus 8 jedenastych, x minus, no i teraz zamiast x0 wstawiamy minus trójkę, więc jest x odjąć minus 3, więc x plus 3, no i f od x0 to jest nasza trójeczka. Można by to było jeszcze ładniej napisać, że to jest y równa się minus 8 jedenastych x i tu mamy tak, minus 8 jedenastych razy 3 to jest minus 24 jedenaste plus 33 jedenaste, minus 24 plus 33 to jest 9 jedenastych i zadanko jest załatwione. A na koniec zrobimy sobie zdanie aż za 4 punkty z matury rozszerzonej i pokażę, że wcale to nie jest takie straszne. Zobaczmy, mamy czworokąt ABCD, w którym BC jest 4, CD jest 5, ok? I jest opisane na okręgu, ok? Przekątna AC tego czworokąta tworzy z bokiem BC kąt o mierze 60 stopni, natomiast AB kąt ostry.
równy sinus 1 czwarta. Mamy policzyć obwód tego czworokąta. No i teraz co robimy? Na początku, jak nie ma rysunku, zróbmy sobie rysunek. Czyli lecimy sobie. Tu będzie jeden bok, BC będzie 4, tu będzie CD równe 5, to tutaj będzie coś takiego i tu będzie coś. Ok, tu będzie A, tu będzie B, tu będzie C, tu będzie D. No i teraz po rysunku znów sobie pomału analizuję. Po pierwsze, ważna informacja, że czworokąt ABCD jest opisany na okręgu. I teraz co mi to daje? Daje mi to tylko jedną rzecz, że jest twierdzenie o okręgach wpisanych w czworokąt, że suma boków naprzeciwko, tak, jest taka sama, czyli A plus C równa się B plus D, gdzie to będzie na przykład A, to będzie B, to będzie C, a to będzie D. Możemy sobie oczywiście jeszcze długości zaznaczyć, że BC to jest 4, czyli to jest 4, a CD to jest 5. Ok, czytamy dalej. Mamy jakąś przekątną AC tego czworokąta, który tworzy z bokiem BC kąt o mierze 60 stopni. Rysuję sobie to. Z bokiem BC ma być 60 stopni. I teraz już się tu mogę zatrzymać i zastanowić, co mam dane. Kąt, to co ja robię? Pewnie jakaś trygonometria, może twierdzenie sinusów, może twierdzenie kosinusów, ale już to z tyłu głowy mam, bo po co mi to dali? Zawsze jest to pytanie, po co, dlaczego, co z tego mam, co mogę z tego obliczyć? Jeżeli będziecie mieć te pytania, to te zadania naprawdę będą się robić schematyczne. Kolejna informacja, że z bokiem AB kąt ostry jest sinus równy 1 czwarta i tu jest, aż to wezmę w kółeczko, bo to będzie mega ważne i jeszcze wykrzyknik pierdzielny. Że tutaj jest kąt alfa, tak? Nazwijmy to sobie. Ten kąt alfa jest taki, że sinus alfa równa się 1 czwarta. A czemu to mam? Po co mi to dali? No to teraz patrzę, analizuję i widzę tylko jedną bardzo fajną rzecz. A mianowicie, że mam sobie taki piękny trójkącik i co ja mam w tym trójkącie? Mam dwa kąty, a raczej sinusy tych kątów, no i jeden bok. No to jak mam dwa sinusy, to z czym wam się to kojarzy? Bo mi się to kojarzy tylko z jednym, twierdzeniem sinusów. No to zróbmy to twierdzenie. Twierdzenie mówi tak, że bok przez sinus kąta, czyli mamy 4, przez sinus tego kąta, czyli będzie 1 czwarta, równa się bok naprzeciwko 60 to jest A, przez sinus 60 stopni, pierwiastek 3 przez 2. No to wymnażamy na krzyż. 1 czwarta razy A to jest 1 czwarta A, równa się 4 razy 3 pierwiastki z 2 to są 2 pierwiastki z 3. Przepraszam, 4 razy pierwiastek z 3 przez 2 to są 2 pierwiastki z 3. I jak to machniemy przez 4, to dostaniemy A równa się 8 pierwiastków z 3. No to rewelacja, bo jeżeli to jest 8 pierwiastków z 3, no to co, po co mi to dało? I teraz znowu mamy kolejne pytanie. Po co ja to wyliczyłem? Co mi to daje? A daje mi to bardzo dużo, bo daje mi to, że A plus C to jest 8 pierwiastków z 3 plus 5 Ale wiem, że to w takim razie również jest równe C plus D. A co ja mam policzyć? Obwód. Pamiętajcie, z tyłu głowy zawsze musicie mieć A plus B plus C plus D, czyli co wy tak naprawdę sobie chcecie wyliczyć. I okazuje się, że A plus C to jest 8 pierwiastków z 3 plus 5, natomiast B plus D też jest 8 pierwiastków z 3 plus 5, czyli dostaniemy, że to jest 16 pierwiastków z 3 plus dyszka i zadanko załatwione, a 4 punkty na rozszerzeniu. A jeśli chcesz, żebym przygotował Cię do Twojej matury, to kliknij tutaj.